Zacznijmy sobie prosto z mostu. Pierwsze 5-10 minut tej produkcji może Was skutecznie zniechęcić do pozostania z tym filmem do samego końca, a bardzo szkoda. W ogóle miałam wrażenie, że te pierwsze nawet 30 minut to robił zupełnie inny scenarzysta niż dalszą część tego filmu. Szkoda, bo to nie produkcja przełomowa, ale dynamiczna i zrobiona w sposób solidny pod wieloma względami. Czasami idzie na skróty, są różne uproszczenia, ale nadal ogląda się to całkiem dobrze, potrafi frustrować, bulwersować i wywoływać emocje. To najważniejsze. Najważniejsze jest również to, że stopniowo odkrywamy karty z życia Moniki, której ciało znaleziono nieopodal Orłowskiego Klifu, więc kolejna gratka dla osób, które mieszkają w Trójmieście czy w okolicach. No i w związku z tym można od razu zapytać, dlaczego ma Was zniechęcić to pierwsze 5-10 minut i odpowiedź jest bardzo prosta. Nagłośnienie. Nagłośnienie jest głównym powodem, dla którego musiałam wstać, włączyć napisy i wrócić na kanapę. No mała rzecz, ale ogólnie totalnie nie byłam w stanie zrozumieć, co mówią bohaterowie, bo muzyka była tak bardzo głośno, a rzecz dzieje się w klubie na samym początku i to było nieproporcjonalne do dialogów, które na domiar złego wypadły strasznie sztucznie. Bo właśnie na samym początku poznajemy Monikę, która rozmawia z barmanem i w życiu nie słyszałam, żeby ktokolwiek tak z kimś rozmawiał. W ogóle nawet miałam wrażenie, że ta rozmowa jest ustawką, że to wcale nie jest ich pierwsza rozmowa, że to specjalnie jest tak teatralnie, ale okazuje się, że nie, że tak to miało być. I dlatego też miałam wrażenie, że te pierwsze nawet 30 minut to robił zupełnie inny scenarzysta. Druga sprawa to straszliwe uproszczenia, bo właśnie w tych pierwszych 5-10 minutach akcja się zawiązuje niesamowicie szybko, co teoretycznie powinno mieć przełożenie na to, że później stopniowo odkrywamy te karty z życia Moniki, tajemniczego życia, drugiego życia Moniki, o którym nikt nie wiedział. Więc to miało być właśnie takie uproszczenie celowe. Ale niestety ja tak tego nie odbieram. Odebrałam to w sposób trochę za bardzo cringe'owy, zwłaszcza że właśnie w tych pierwszych 5 minutach oczywiście musiała się pojawić scena seksu, moim zdaniem totalnie tam zbędna. Jeszcze w tle łupanka, muzyka też nie jest do końca dobrze dobrana w ogóle w całej tej produkcji. Ale są plusy właśnie po tym nie do końca udanym wstępie I okazuje się, że później już wcale tak sztucznie nie jest. Dodatkowo mieszkańcy Trójmiasta i okolic będą się zastanawiać, w jaki sposób akcja tak szybko przeniosła się z klubu na stocznie pod Klif Orłowski, gdzie znaleziono to ciało. Czy to ciało przewieziono tam SKM-ką? No trochę słabo. Czy to ciało przewieziono tam samochodem? No również słabo, bo wszystko się korkuje. Oczywiście topografia jest tutaj niesamowicie umowna, ale w zalewie tych rzeczy, że nagłośnienie nie działa, że dialogi są sztuczne, mamy jeszcze taki przeskok, no to trochę działa na niekorzyść tej produkcji. Na szczęście później jest znacznie lepiej. Ja mam na imię Ola i dzisiaj biorę na warsztat nową polską produkcję Netflixa pod tytułem Kolory zła czerwień. I jak sam tytuł wskazuje, albo mógłby wskazywać, jest to pierwsza część serii i można spodziewać się kontynuacji, zwłaszcza że całość powstała na motywach powieści. Z tego co wygooglałam, to okazuje się, że bardzo na motywach powieści, że dużo rzeczy zostało tutaj totalnie zmienionych. No ale jako że ja nie czytałam powieści Małgorzaty Oliwii Sobczak, bo poza czerwienią jest jeszcze czerń, biel i żółć, no to będę odnosić się tylko do ekranizacji. Ekranizacji, która moim zdaniem jest dość udana. To nie jest przełomowe kino, to nie jest kino, które przeciera jakiekolwiek szlaki, to nie jest kino, które czymś bardzo Was zaskoczy, ale jest to solidny, udany seans, niezła produkcja, która potrafi momentami poruszyć do żywego, zwłaszcza jeżeli jest się kobietą. I mam tutaj parę problemów, oczywiście, o których już powiedziałam, ale mam też parę dobrych rzeczy do powiedzenia o tym filmie i tylko jeszcze chciałabym nadmienić, że ostatnio no, z tą regularnością to u mnie trochę na bakier, trochę byłam chora, później musiałam się skoncentrować na walce z poważnym zagrożeniem, jakim jest poskrzypka cebulowa i sprawdzałam, czy czosnek to działa na nią jak na wampiry. Spoiler alert, nie do końca. No ale wracając już do tematu, to chciałabym również zaznaczyć, że film Kolory zła czerwień, on nie szczędzi nam brutalnych scen i to dobrze pod jednym względem, bo charakteryzacja w tej produkcji jest na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Uważam, że realizm tutaj działa, że tutaj włożono kawał dobrej roboty właśnie w tę charakteryzację. Czy to jeżeli chodzi o sceny brutalne, morderstw, czy to właśnie prezentację denatki, gdy odnaleziono ją przy Klifie Orłowskim i jest naznaczona przez mordercę, wziął sobie trofeum, jakim są jej usta. I jest to bardzo dobitnie zarysowane na ekranie, więc jeżeli nie do końca pasują Wam takie klimaty, to też ten film może nie być dla Was, bo jest brutalny, bo nie spodziewałam się, że będzie aż tak brutalny, a jednak gdy wkraczamy do tego półświatka, gdy zanurzamy się w odmęty tych klubów, to okazuje się, że okrucieństwo jest tutaj na naprawdę wysokim poziomie, no ale właśnie też charakteryzacja robi swoje, to wszystko jest dobitnie realne. Dobitnie realne jest również zagrożenie i pojawiają się w naszej głowie te same pytania, co pojawiają się w głowie prokuratora Bilskiego, który zastanawia się, co za psychol mógł zrobić coś takiego, co za psychol mógł ją aż tak okaleczyć. No ale cały film porusza się po znanych gruntach dla thrillerów, czerpie od nich garściami, czy też kryminału, więc nie mamy tutaj niczego tak naprawdę nowego. Bilski odwiedza m.in. profesora, z którym rozmawia na temat tego, jak działa mózg psychopaty. I to jest bardzo fajny motyw, tylko motyw totalnie niewykorzystany, bo jeżeli chodzi o kwestie psychologiczne, to kolory zła czerwień właściwie nic w tym kierunku nie robią. Te trofea są, ten film jest brutalny, mamy bardzo mocne niektóre sceny, nie będę tutaj spoilować, ale nic z tego tak naprawdę nie wynika. To, jak działa mózg mordercy, nie jest wyjaśnione. Być może w kontynuacjach, ale kontynuacje, z tego co wiem, zagłębiają się w umysły innych morderców, innych oprawców, więc to są zupełnie inne, odrębne historie. Także wydaje mi się, że ten temat jest zamknięty i ten temat to zmarnowany trochę potencjał pod tym względem, że mamy nakreślone to, że Bilski interesuje się tym, jak działa mózg mordercy, chce dotrzeć do sedna właśnie w ten sposób, a później to jest urwane. Wydaje mi się również, że to wynika ze sztuki kompromisów, bo to nie takie długie kino, godzina 45 minut i jest bardzo dynamiczne. Nie ma tutaj momentów jakiegoś znużenia, znudzenia, ziewania, sięgania po telefon, przynajmniej ja tak nie miałam. Ogląda się to nie to, że z zapartym tchem, ale dobrze się ogląda. Chce się dobrnąć do samego końca, chce się zobaczyć, kto za tym stoi, więc ta dynamika tutaj robi. Te wydarzenia dzieją się szybko, mnóstwo jest akcji, tylko że kosztem właśnie kreacji bohaterów, kreacji głównego złoczyńcy, kreacji pobocznych bohaterów, trochę też kosztem kreacji głównych bohaterów, ale tu mam najmniej zarzutów. W Bilskiego wciela się bowiem Gierszał. Gierszał, który na samym początku wypada sztucznie, wypada niezręcznie, ale jest to umotywowane moim zdaniem tym, co przeszedł. Mamy tutaj przebłyski z jego przeszłości. Dowiadujemy się, że w jego życiu rozegrała się wielka tragedia i to odcisnęło na nim piętno. Myślę, że są jeszcze inne tajemnice. Wiemy, że ma córkę, więc to też działa, że on na początku jest taki zdystansowany do tej sprawy i w ten sposób odnosi się do podejrzanego, odnosi się do współpracowników, przedstawia się wszystkim Bilski, Bilski, Bilski. Jest to sztuczne, ale później, gdy do niego dociera, że to mogłaby być w przyszłości jego córka, zapala się u niego czerwona kontrolka i widać tę zmianę. I to jest bardzo dobre właśnie w tym filmie, że ta zmiana, mimo że ta psychologia to tutaj trochę leży, ta zmiana jednak jest zaakcentowana. Bilskiemu towarzyszy matka ofiary, Helena, w którą wciela się Ostaszewska i jeżeli nie lubicie Ostaszewskiej, jeżeli według Was wyskakuje z lodówki i pojawia się w większości nowych produkcji, no to Wasze zdanie na ten temat się nie zmieni, bo Ostaszewska gra tak jak zwykle, chociaż moim zdaniem jest tutaj dobrze zagospodarowana. Mamy tutaj m.in. scenę w klubie, gdy ona sama próbuje odkryć, co się wydarzyło i ta scena moim zdaniem jest bardzo dobrze zagrana przez nią. W ogóle ta rozpacz, to rozdarcie, to, że dowiaduje się rzeczy, o których nie miała pojęcia, dowiaduje się tajemnic, dowiaduje się, że mogła zrobić więcej i to ściska jej serce, Moim zdaniem tutaj działa. Działa pomimo tego, że Ostaszewska nie gra niczego innego niż w innych produkcjach. Ale to, czego mi chyba najbardziej tutaj brakowało, to jakiegoś tła. Wyjaśnienia, dlaczego kontakt Moniki z rodzicami jest taki, a nie inny. No wiadomo, bogate towarzystwo, odcięcie, okej. Mamy też wspomnienie jednego wydarzenia z przeszłości, które odcisnęło na niej i na całej rodzinie wielkie piętno, ale nikt tego nie drąży. Mamy wyjaśnienia, że matka nie interesowała się, może inaczej, nie czepiała się jej, bo Monika zawsze się dobrze uczyła, więc chciała dać jej trochę wolności. Ale w ogóle nie mamy tutaj zaprezentowanego kontaktu między matką a córką. Córka przeżywa katusze i nie zwraca się do matki o pomoc i nie wiemy, czemu tak się dzieje. Czy po prostu nigdy tego kontaktu nie było, czy coś się jeszcze wydarzyło. Tego tła mi tutaj brakowało i tych uproszczeń fabularnych tutaj trochę jest, które wpływają na wiarygodność w ogóle całej fabuły. Bo jeżeli chodzi o realizm w scenografii, no to tutaj jest bardzo dobrze właśnie prezentacja denatki, prezentacja brutalnych scen, spoko to działa, ale jeżeli chodzi o samo zarysowanie fabuły, no to tutaj mam trochę więcej zarzutów. No bo jeśli chodzi o takiego Bilskiego, to te tematy zostaną poruszone w kontynuacjach, a jeżeli nie powstaną kontynuacje, to są poruszone w pierwowzorach książkowych. Natomiast jeżeli chodzi o samą Helenę, jeżeli chodzi o Monikę również, no to to już nie zostanie poruszone. Można sobie pewnie doczytać, ale ja bym chciała, żeby to wybrzmiało lepiej z tej produkcji. Produkcji, która może lepiej sprawdziłaby się jako miniserial, gdyby była takim rojstem, może nawet mniej odcinków, 5 odcinków, 4 odcinki, ale wtedy ta psychologia bohaterów moim zdaniem mogłaby bardziej wybrzmieć i dzięki temu mielibyśmy tło, motywację. A tak to te motywacje są tutaj bardzo proste. Mężczyźni po prostu nienawidzą kobiet i to tyle. I bardzo mnie to bolało, że mamy takie poważne tematy i to frustruje, i to bulwersuje, i to chwyta za serce, zwłaszcza że Monika nie ma się do kogo zwrócić o pomoc, a z drugiej strony to wszystko jest takie płaskie. Monika nie ma komu tutaj zaufać. Wszyscy mogą być wilkiem w owczej skórze, a jednak to nie wybrzmiewa aż tak, jakby mogło. Dlatego uważam, że pod tym względem jest to zmarnowany potencjał, ale jeżeli chodzi o taki seans po prostu wieczorem, gdy nie macie czegoś innego do obejrzenia, nie potrzebujecie jakiegoś super ambitnego kina, a jednak takiego, które nie jest jakieś super też puste, no to Kolory zła, czerwień moim zdaniem sprawdzą się tutaj nie to, że wyśmienicie, ale dobrze. No ale znowu, jak mówię o serialu, że lepiej by się to sprawdziło być może jako miniserial, to wtedy nie wiem, jakby było z dynamiką, a ta dynamika jednak w tym filmie jest bardzo mocnym punktem, więc gdzieś to mogłoby się zagubić. Coś za coś. Twórcy poszli na kompromisy, nie wyszło idealnie, ale nadal uważam, że To może być nie to, że jakiś wielki hit Netflixa, ale pewnie będzie w topce przez najbliższe tygodnie. I ogólnie jest tutaj potencjał na kontynuację. Wydaje mi się, że jeżeli będzie na zielono w Excelu u Netflixa, no to tej kontynuacji możemy się tutaj spodziewać. Materiał jest, bohaterowie jakoś są zarysowani, znaczy Bilski jest zarysowani, bo tamci pewnie nie wrócą, chyba że twórcy mają jakieś asy w rękawie, bo też się tak może zdarzyć, a wszystko ma się toczyć w okolicach Trójmiasta, więc to nie jest tak, że ktoś może tutaj nie powrócić, bo jest za daleko. To byłoby tutaj całkiem nieźle umotywowane. Jestem też bardzo ciekawa Waszych opinii na temat tej produkcji. Możecie również odnieść się do pierwowzoru książkowego, jeżeli czytaliście książki i możecie powiedzieć, co tam się nie zgadza, co można by było lepiej zarysować, czy w książce jest właśnie więcej na temat psychologii bohaterów i szkoda, że to nie zostało przemycone. Jestem również ciekawa opinii osób, które oglądały tylko film, jakie mają wrażenia, czy gniot, czy uważacie, że to po prostu niezły seans do zapomnienia, ale nie to, że się na nim przysypia. I to by było już wszystko ode mnie. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie ten kanał. Dzięki bardzo za uwagę i do następnego.